Prezydencie, mając, oddając dzisiaj etap y, zbiornika do budowy, tama zapora, mając tutaj y, ministra, myślałem, że nie będzie go tu na spotkaniu, bo śląska gościnność polega na tym, żeby przyjąć odpowiednio, więc okejście go tam przyjmowali i należało troszkę z nim posiedzieć czy pobalować. Ale jeżeli już tu jest pan na tym spotkaniu, to chciałbym ten temat, który ruszałem przed, przedtem. Zbiornik Racibórz. Styczeń do użytku, oddanie całkowite czerwiec, czyli już. Mamy trzydzieści procent osób mo tam swoje łąki, pola, obojętnie co. Jest to nienormalne, wał coraz wyższy, czy tam przejazd, obojętnie co. Ech, woda, która teraz idzie, nie że jest powódź. Nigdzie nie ma powodzi, a już się cofie od Studziennej na nasze łąki, więc one są już zalane. Na pierwszy pokos będą zalane, były tam na, na, między żniwami zalane, bo tak to funkcjonuje, ale nie chodzi o to. My se chcemy tego pozbyć. Pan jest włodarzem, płacimy podatek w Raciborzu, proszę już nas nie odsyłać w płci, bo gdyby był minister, to powiem ministrowi Grabarczykowi, zróbcie z tym porządek.
Gru, gru, Gróbarczyk.
Grubarczyk. Fajne włosy mam, fajne włosy mam w każdym razie.
Grabarczyk to będzie...
Yy, I jest to bezsilność. Wody Polskie nic, R Z G W nic, U T E X nic. Chodzi o starorzecze Odry, wiadomo, ale nie można nas zostawić z tym problemem.
Dokładnie.
Kupcie to ktoś, ktoś, aż się tego pozbędziemy, bo, bo z kolei, no, no, albo pieniądze, albo mamy prawo tam jechać, ale jak jechać, po co jechać, to jest temat. Chciałbym, żeby pan do tego tematu podszedł poważnie.
Więc po naszej ostatniej rozmowie yy, te, nie jest tak, że to odrzuciłem, natomiast yy, byłem yy, u dyrektora Langego, oni wyciągnęli te ileś działek, które tam były, widziałem tą listę, chyba jednym państwu konkretnie nawet odpisywałem, bo, bo tutaj to było tam ten, także sprawę jakoś tam przynajmniej w takim zakresie, w jakim bez jakiegoś większego angażowania się mogłem wspomóc, to dotknąłem te, tego tematu.
Tak. Tak, tak, bo była taka decyzja.
Nie wiem, jak to działa, bo to bym musiał jeszcze się w to wejść, ale tam jest bardzo dziwny, tu panu przyznam rację, dziwne rozwiązanie prawne, dlatego że według tego, co mi przekazywano w dyrekcji w R Z G W w Gliwicach, że to są działki, które nie są przeznaczone do wywłaszczenia. Czyli zupełny absurd.
Absurd, ale zalewa to woda.
Tak. Ja się,
Dojazd jest kiepski.
tak, ja się, ja się z panem zgadzam, że to jest absurdalne. Ten, nie, ten, yy, było to na etapie yy, projektowym i zatwierdzenia projekt, pozwolenia na budowę. I teraz tak naprawdę inwestor jest, tak przynajmniej na moją wiedzę, jakby zupełnie niezainteresowany wami.
No.
Nie? To jest, i to będzie trochę droga przez mękę.
No ale co z nami?
Kopać.
Absurd.
No absurd, no zgadza się. No. Na, ja jedynie, co, no mogę co panu obiecać, że będę, znaczy nie, no nie w sensie tych, tych iluś tam osobom, tak?
Nie, nie, tym, tym, którzy tam mają, bo my jesteśmy jedno, jednogłośni. Ja.
No mogę obiecać tyle, że y, całkowicie sprawę rozeznam, ale niech nikt nie liczy na to, że miasto przejmie y, zobowiązania y, inwestora, czyli Wód Polskich. Nie? To, to na to na pewno nie pójdę, nie ma szans, bo to
Wody.
Ale będziemy w temacie.
nie jest rola miasta.
Wody Polskie.
Prezydencie, będziemy w
Ja was mogę wesprzeć w tym, że y, jeśli będziecie mieli jakieś roszczenia wobec y, Wód Polskich, ja wiem, że byście chcieli sprzedać, ale oni nie chcą kupić na dzisiaj.
pozbyć się tego. Pozbyć. No nie chcą oni.
Nie? To, to jest problem. To jest problem. Rzeczywiście doprowadzono, wydaje mi się, że ten błąd nastąpił na poziomie jeszcze przed wydaniem pozwolenia na budowę. Tak? Że ktoś wydał pozwolenie na budowę, no de facto chyba wojewoda wydaje, nie?
Cztery ary. Jeden ma te cztery ary.
A nie wywłaszczył terenów. No, rzecz absurdalna. No, nie, nie wiem, jak, jak to można było, bo to nie wynikło z tego, że nie wiem, ktoś o czymś zapomniał, tak? Autentycznie to sformułowanie, które tam było użyte, pamiętam, że to są tereny, które nie są przeznaczone do wywłaszczenia, mimo że znajdują się w czasie zbiornika.
Jeszcze jedno, jak już, bo chciałbym, nie, nie rozszerzę tego tematu. Również drążę ten temat i na przykład, no pech, że tam mam pięćdziesiąt cztery ary, oczywiście użytkuję dwa i pół hektara, czy ileś ktoś tam, kto tam nie chce.
Mhm.
Pojechałem do U T E X-u czy do L Z G W, jeżeli mam i nie chcecie tego pola, to proszę mi wydzierżawić choć pięć hektarów, że już tam mam jechać po co?
Mhm.
Nie? Też tej opcji nie ma. Jest przetarg, może pan startować w przetargu, ale tylko na jeden rok, bo po zagospodarowaniu zbiornika, czy po odbiorze zbiornika, co ma nastąpić w czerwcu, czyli to już praktycznie by pół roku, to jest, to jest nic.
Mhm.
Yy, ich jakby, jakby czapa się kończy. Oni nie mają dyspozycji, więc znowu Wody Polskie czy L Z G W będzie tym dysponować.
Tak.
Także jesteśmy taką chwila niemocy, nie?
No, yy, no nie obiecuję panu, że yy, jakby coś tam już się z tym zadzieje. Natomiast akurat dzisiaj yy, miałem okazję też rozmawiać yy, z prezesem Tacą, czyli z tym tam najwyższym już w Wodach Polskich, yy, i On w jakby innych sprawach jeszcze też obiecał pewne wsparcie i pomoc. Także myślę, mając teraz już do niego dojście, to też przynajmniej, żeby chłopu powiedzieć, no bo to też trochę tak działa, że to się gdzieś tam kończy na pewnym etapie, no i tyle, tak? I, no oni mają swoje de- mają decyzje, które ktoś im kiedyś wydał, podpisują suchym urzędniczym językiem i nikt się nie martwi, nie?
Tak, tak, rozumiem, rozumiem.
To tam też nie ma co liczyć, że, że pan skruszy czyjeś serce, tak?
Nie, tylko poruszyłem temat.
No, więc tak, nie, i, i bardzo dobrze. I yy, ja jak będę miał okazję, a podejrzewam, że nie za długim czasie gdzieś się tam z panem prezesem y, uda spotkać, bo y, inny ten, to pozwolę sobie to y, przypomnieć i może wtedy pójdzie dyspozycja w dół, y, żeby to jakoś y, jakby uregulować.
To zna pan telefon.
Szczególnie, że y, co też jeżeli ktoś tam z Państwa słyszał, oni podejmują już mm, praktycznie z marszu y, pracę nad tą koncepcją y, tego mokrego zagospodarowania zbiornika, no to wtedy już zupełnie ciężko będzie mówić, że ma pan tam działkę, nie? No bo
Dobrze, dziękuję bardzo.
A może to miasto kupi potem na port do wody.
A może tam będzie prezes, prezes.
to nie po tej stronie.